Is that your dad?
To twój tata? Sydney?
Yeah.
Tak.
Dad, guys, Dad.
Poznajcie się.
Hi.
Cześć.
What's up, players?
Co słychać?
Dap it up.
Piona.
Sideways. No.
Na boki.
No love.
Nic z tego?
<laughs> I like the costume.
Spoko kostiumy.
Nice. Let me guess. Power Rangers.
Niech zgadnę, Power Rangers?
Madonna.
Madonna?
Puerto Rican Prince.
Portorykański książę?
You are so old.
Jest pan taki stary.
So anything else?
Coś jeszcze?
Yeah, I found this article online that said when Madame Hawthorne died, auctioned off some of her stuff.
Znalazłem w sieci artykuł o tym, że gdy Madame Hawthorne zmarła, zlicytowano część jej rzeczy.
One of the items listed is her old grimoire.
Jedną z wymienionych rzeczy jest jej stara księga zaklęć.
It, Dad.
Wiem.
We need that book.
Tato, potrzebujemy tej księgi.
Okay.
Dobrze, Rico Suave.
Rico Suave. Does the article say who bought it?
Czy artykuł mówi o tym, kto ją kupił?
Yeah, this fancy pants antiques dealer, Sheldon Skinner.
Tak. Handlarz antykami Sheldon Skinner.
Oh, wait, guys! Skinner's here.
Jest tutaj.
He's wearing a Harvard sweatshirt and one of those go to hell pants.
Ma na sobie bluzę z Harvardu i dziaderskie spodnie.
Yeah, he just bought tickets for the creepy carnival in the pumpkin patch.
Kupił bilety na mroczny karnawał w parku dyni.
Then we have to split up.
Musimy się rozdzielić. Masz.
What are go to hell pants and am I wearing them?
Ja też noszę takie spodnie?